Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w ten jaki rzecz piękny wieczór, bo jest godzina 23:11 i wejdźmy sobie może tutaj Rennegat z tej strony, jeżeli się nie przedstawiłem, bo nawet nie wiem, mimo tego, że przed chwilą to robiłem, ale teraz wejdźmy sobie po prostu z powrotem do naszej kochanej gierki. No i cóż, co mogę... Muzyka, muzyka, ja chcę muzykę. Cóż, co mogę powiedzieć? I to jeszcze ta piękna muzyka z tych podziemi się włączyła. Po prostu cud, miód, malina. Dobra, my sobie tutaj pobudujemy trochę dzisiaj. Dzisiaj będzie taki odcinek typowo budowniczy i pogawędkowy. Bo no tak naprawdę no jedyne co nam się zostało, jedyne co nam zostało do roboty to rozbudowa, zbudowanie statków, zbudowanie armii. Żebyśmy mogli po prostu najechać na tych kochanych naszych Saracenów. Niestety oni mieszkają na wyspie, dlatego statki będą koniecznością. Ale z chęcią wielką zrobię armię i ich powybijam. Ale teraz, na sam początek może sobie oczywiście zbudujmy... Nie, farma jest, dobra, dobra. Tylko jeszcze jakiegoś cywila by się tu przydało przyłączyć. Córkę w sumie mogliśmy zrobić, ale to już trudno. Co możemy zbudować? Oczywiście zbudujemy to co zawsze. Warsztat kamieniarski, ale ja bym go zrobił gdzieś tutaj, bo tutaj widzę jest jeszcze żelazo. A tu jest dość ubogo w niego, więc ja sobie go może postawię tutaj. Tak, tutaj sobie go postawię. Co jeszcze tutaj zostało? Piec do cegieł. Glinę mamy tylko tutaj, czy jeszcze gdzieś indziej będzie? Troszkę mało tej gliny. Więc będziemy musieli ją oszczędzać, ale też sobie postawię gdzieś tutaj. Już jest cud miód malina powoli. Masakra, ten mój katar już mnie powoli denerwuje. Bo czasami te głupie leki na alergię działają, a czasami nie i potem tak wychodzi. Ja mogę teraz mówić trochę, mój głos może brzmieć taki trochę przy tych zatkanych moim, przy tym zatkanym moim nosie trochę, no po prostu będziecie widzieć różnicę między mną zdrowym, a mną z katarem. Ale mimo wszystko ja chcę nagrać to, ponieważ już się powoli szykuję do mojego kochanego challenge'u. Tak, nie zapomniałem o nim, cały czas o nim pamiętam i cały czas się do niego teraz przygotowuję. Ja chcę po prostu nagrać kilka wideo do przodu, żeby po prostu się nie gonić, bo owszem, jeden film w miesiącu przez cały lipiec będę wrzucał. Tak, tak sobie postanowiłem i tak będzie. Tylko że nie będę w stanie nagrywać codziennie po prostu i tego obrabiać, bo jak ja nagrywam w godzinach typowo, zróbmy sobie budowniczych, typowo takich już późno popołudniowych, wieczornych. 19 to jest minimum do nagrywki, a tak typowo no to koło 20 zawsze zaczynam nagrywać. I chcę sobie po prostu, jeżeli ja nagram taki odcinek właśnie z Culturesa pół godziny, to on mi się wrzuca Godzinę na YouTube'a mniej więcej, a potem jeszcze się przetwarza pół godziny. Już mamy kolejne półtorej godziny z głowy, plus jeszcze obróbka, plus to, plus to, więc z reguły jeżeli ja wrzucę, nakręcę filmy, to nie jestem w stanie go po prostu tego samego dnia na YouTube'a wrzucić. Dlatego po prostu mówię sobie teraz, jeszcze w czerwcu zrobię kilka filmików do przodu, żeby po prostu się nie gonić z tym i żeby mieć jakiś zapas, nie? I wtedy bym robił tak, nie wiem, co 2 dni bym nagrywał 3 filmiki, coś w tym stylu, albo nawet i rzadziej jeszcze, bo teraz to sobie mówię, zrobić taki zapasik i żeby po prostu sobie na bieżąco dodawać. Potrzebny mi jest jeszcze budowniczy kolejny. Teraz córkę może uróć, tak? Teraz będzie troszkę budowniczy dorasta, dobra, ale on już dorósł. Na pewno dorósł do machania młotkiem, dlatego drugi mój panie zajmij się tym. O, masakra. No ja sobie wycieram nos, ale to średnio pomaga. I jak mówiłem, mój kochany challenge zamierzam rozpocząć, zamierzam w niego wejść i zamierzam go ukończyć jak najbardziej. I jak mówiłem jeszcze przed wejściem, oczywiście przed chwilą zakończył się mecz Ligi Narodów, bo chciałem powiedzieć Ligi Światowej, ale zapomniałem, że to już się zmieniła, jakby system tych rozgrywek i nazwa przede wszystkim, to jest Liga Narodów. Nasi kochani panowie Polacy wygrali w siatkówkę z Włochami, jeden z najważniejszych meczów przynajmniej na razie tej imprezy, 3-2. Tak samo wygrali z Serbami i z Argentyną 3-2. I tak naprawdę drogę do szóstki mają w miarę otwartą. Na następne zawody nasi panowie kochani jadą do Lipska, do Niemiec. I tam oczywiście zmierzą się z Niemcami, z Japonią i z Portugalią. No i cóż, no, innych wyników niż 3 wygrane mecze, no to ja nie widzę i awans do tej szóstki. Bo jednak, no panowie, mecz może nie był jakiś przez te pierwsze 3-4 sety nie był jakiś porywający, było dużo błędów. Tak naprawdę ten tiebreak to była chyba najlepsza, to było najlepsze skwitowanie tego, co się działo przez cały mecz. No, można powiedzieć, że ten tiebreak był lepszy od całego tego meczu, od wszystkich poprzednich setów. Bo ciągle jedni mieli przewagę, a to drudzy mieli przewagę, a to jedni popełnili błąd, a to drudzy popełnili błąd. I to była taka troszkę gra, wiadomo, na nerwy, nie? Kto wytrzyma, ten wygra. No i nasi kochani Polacy wygrali. I bardzo się z tego cieszę, bardzo im gratuluję. Jak najbardziej po tym, co pokazują na tej imprezie, zasługują na tą szóstkę.
I nie widzę innego rozwiązania, jak po prostu, że oni w tej szóstce zagrają i kto wie, może coś jeszcze pokażą, a być może wygrają jeszcze medal. To jest wszystko możliwe, bo to nie są jakieś pierwsze lepsze świeżaki podwórkowi, tylko to są już powoli no, zawodowi gracze, tak, już grający na najwyższym światowym poziomie. Teraz sobie tą panią ożeńmy. I przydałoby się tutaj jeszcze ich rozmnożyć. Córeczkę. I ożeń się tutaj. Astrid. Już mi się przypomniała ta kreskówka. Jeszcze raz urodź córkę. Z tego, jak to się nazywało? O tych smokach, jak to się nazywało? Jeźdźcy smoków, tak. Astrid. Pierwsze, co to mi się skojarzyło z tym. Jak mi się nudzi, to sobie po prostu rano w sobotę czy tam w niedzielę oglądam. Jak mi się oczywiście nudzi, bo z reguły nie mam co robić o tej godzinie, to sobie leżę na łóżku, jem śniadanie, piję kawusie i sobie oglądam Jeźdźcy Smoków. <laughs> O Jezu. Ktoś mógłby powiedzieć, że jestem już za duży na, nie wiem, na bajeczki czy na kreskówki, a tam ja sobie tam lubię obejrzeć czasem, jak naprawdę nie ma co robić, albo jak nie ma nic lepszego. Z reguły ja telewizję to w ogóle dość rzadko oglądam. I teraz możecie rozbudować trochę, panowie, bo teraz będą dwie nowe kobitki, więc troszkę rozbudowa by się przydała. O, no i cóż. Ludzie mają różne zainteresowania ogółem, no... W ogóle nie wiem, po co ja zmieniłem teraz temat. To wszystko chyba przez ten katar mój cholerny. Tutaj mamy łódź, ale tu nie ma... A mamy jedną łódź, dobra, czyli ja rozumiem, że to pójdzie w miarę gładko. A ty, panie, czemu tu nie zbierasz? Aha, no bo nie ma drewna. To musimy cię przenieść tutaj. Wybaczcie, że ja tak właśnie mówię też troszkę może ciszej, ale... Staram się mówić głośno, ale no nie wychodzi mi to, bo po prostu przez ten katar mi wszystko tutaj przeszkadza. Warsztat narzędziowy, my sobie przede wszystkim trzeba będzie go zrobić, zbudować. Kurczę, nie wiem czy... Jeżeli go zrobię w tym miejscu, to czy mi po prostu będzie te... Czy mi będzie te statki tutaj produkować, czy to będzie za daleko? Nie wiem, czy to nie będzie za daleko. Kurczę mole. Dlatego ja sobie może postawię to tutaj. No tu by było najlepiej, bo jednak lepiej mieć pewność, że oni ci ten statek zbudują, niż żeby potem zbudować tutaj czwarty poziom zakładu ciesielskiego, a potem by mi statku nie umieli wybudować. To lepiej, żeby już sobie trochę po to drewno pochodzili. Ale ty, panie, a w sumie żarcia mamy od cholery, to ty możesz zostać... Ile ty masz doświadczenia? 98, a ty masz 97. To ty możesz w sumie tam być jeszcze budowniczym. Czego tu brakuje? Kamienny blok, o kurtka. Przyda mi się, gdzie zbierać kamień? Ja go tutaj przyniosłem, niech on mi tutaj zbuduje.
Her co? Hrefna. Dziwne te imiona naprawdę mają. Gdzie jest zwiadowca? Bo tutaj owieczki mi same przychodzą. On był gdzieś chyba tutaj, tak. Niech on weźmie tą owieczkę, która tutaj się przybłąkała. My ją się nią zaopiekujemy bardzo dobrze. A mam taką ochotę na kulturesa mimo tak późnej godziny, że po prostu szok. Panie, zrób ten kamienny blok. I w sumie dwa kamienne bloki, bo potrzebujemy w sumie tylko te domki rozbudować i to na razie starczy. I gdzie ja wysłałem tego... Ta muzyka jest świetna po prostu. Zbierać glina. Ale gdzie ja wysłałem tego gościa rybaka? Ja go gdzieś wysłałem, tylko nie wiem gdzie, czekajcie. Cyk, cyk, cyk. Co to są za mikstury? Aha, bo oni to... Właśnie, ja tutaj wezmę, wyciepię je. Zmiana wyposażenia. Ale ja chcę, żebyście to odłożyli. Odłóż. Sobie stańcie tutaj, ty też. Odłóż. Odłóżcie to, bo to nie ma sensu tego zużywać. Lepiej zostawić sobie na potem, kiedy będą bardziej potrzebne. Tak. Ta muzyka jest taka melancholijna, ale jednak fajna, no. Po prostu dla ucha jest genialna. Cultures ma po prostu taką ścieżkę dźwiękową genialną. Ja już wiem, ja już to powtarzam też setny raz, ale no kurczę mole, no lubię to powtarzać. Setny raz, bo po prostu no nic innego nie można robić przy takiej muzyce. Och, masakra. Co chwilę sobie nos podcieram tą głupią chusteczką. I teraz muszę uważać, bo żeby czasem statywu nie szturchnąć mocniej. Wszystko odłożyliście? Tak. Dobra, teraz ty możesz, panie, wrócić do swoich kamieni. Bo mi ich zabraknie potem i potem będzie wsio. Musimy im ożeńcie się i teraz możemy sobie paru synów zbudować. Boże, zbudować synów, ja nie mogę. Budujemy synów, chyba to będzie nazwa dla tego odcinka. Nie chcę tutaj zatrzymywania. Ja chcę po prostu... Farma jest, potrzebuję młyn zrobić. Młyn będzie... Niech będzie, dobra, niech będzie tutaj, a piekarnię sobie zrobimy tutaj. I ten krąg nasz życia będzie cały czas zaokrąglony. I będzie krążył w kółko, tak, masło maślane. Synka teraz róbcie, teraz mi się przydadzą synkowie.
Jeden rybak tutaj wystarczy, ale my sobie go tutaj może przydzielmy tutaj, bo tam nam przeszkadza. Jakiś... Czy jeszcze tutaj możemy zbudować? No w sumie tutaj jeszcze mogę wybudować znaczniki tak na przyszłość, żeby potem już nie latać z tym zwiadowcą. Ale przydałoby się też, ile my mamy tych zwierząt. Krówek nie mamy dużo, a owieczek mamy dość. Bo tutaj już widzę, jakiś niedźwiedź wyszedł. Na szczęście niedźwiedzie to są zwierzęta takie neutralne w Culturesie. Co znaczy zwierzęta neutralne? To znaczy, że one nas nie atakują, kiedy my do nich podejdziemy, ale jeżeli my je zaatakujemy, to one będą potrafiły się bronić i wtedy będą atakować. Tak to działa, nie? O cię pieruna. No, jak na złość, po prostu jak na złość. Ja skończę ten odcinek, ja idę od razu myć zęby i spać, bo jest mi tak gorąco teraz. O, masakra. Chyba że jakieś choróbsko mnie bierze już powoli. O, muzyka się już zmieniła. Na taką lepszą. Z tamtymi sąsiednimi miastami niestety nie jesteśmy na razie w stanie handlować, bo nie mamy potrzebnych towarów. Ale to się z czasem zmieni, my się po prostu tutaj rozbudujemy tylko i... Nie wiem, ile potrwa jeszcze ta misja. Parę odcinków myślę, że na pewno potrwa, bo musimy się troszkę rozbudować, troszkę tego woja narobić. Dobra. Teraz tak, ty panie możesz iść produkować mąkę w końcu. Ty zostanie farmerem, Adamie. Adamie, o, to jakieś normalne imię. Jakiś tragarz by się przydał, tak. Do tego składowiska i... Jakiś... W sumie dwóch tragarzy się tu przyda. Jeszcze jeden budowniczy, dobra. I pani jeszcze raz urodźcie synów. I teraz z tych synów akurat zrobimy już takich totalnych, może nie koksów, bo jakoś słowo mi na myśl koks przyszło, ale duże wieże, ale my sobie na razie, to będzie pierwszy odcinek, w którym będziemy budować wojsko, w którym będziemy prowadzić takie już generalne wojskowe ruchy i przede wszystkim będziemy się musieli bronić, dlatego ja chcę tutaj te wieże, może sobie najpierw małe wybuduję, tylko ja chcę to się wybudować w miarę. Tutaj będzie jedna. Na razie dużych nie mogę budować, bo i najlepiej jak je zbuduję jedna obok drugiej.
Tu będzie trzecia. Niech będą trzy, załóżmy, a nawet i cztery. Nie, trzy starczą, myślę spokojnie. Bo je jeszcze rozbudujemy do poziomu drugiego i one będą o wiele potężniejsze. Zwłaszcza jak w środku będzie pełno cywili, którzy potrafią strzelać z łuku. Możemy budować piekarnię, więc sobie panowie budowniczy zajmijcie się piekarnią, żebyśmy w końcu ten nasz krąg jedzenia mogli mieć zamknięty. I w sumie mogę nie tutaj, tylko tutaj się bardziej rozbudować. I tutaj zrobię właśnie tą piekarnię i będzie ładnie. Studnię sobie wybudujemy, no niestety nie możemy centralnie ten, ale tu sobie wybudujemy, zaraz za. I szybko widzę się ci panowie tutaj narodzili. Dobra, one wszystkie, ale szybko w sumie urodziły tych synów, ja nie wiem. Jeszcze raz, produkcja na całego. Teraz tak. Ty będziesz zbieraczem kamieni, panie mój. Ty oczywiście wrócisz do swojego zawodu, będziesz produkował te swoje kamienne bloki. Ty będziesz zbieraczem gliny, a zbieracz glina zostanie garncarzem tutaj jest. No i jeszcze jeden. Kto tu jeszcze zbieracz drewno? To będzie Svein, będzie zbierał drewno. Mało mamy tych drzew tutaj. Musimy troszkę tutaj bardziej pokombinować, bo tutaj oni nam szybko to wycinają. I zostaniesz cieślą. Oni się chyba tutaj nie zgubią, przynajmniej mam taką nadzieję. Cywil, jeszcze jakiś cywil by się tu przydał. Do tej studni może, albo młynarz zostanie piekarzem, farmer zostanie młynarzem, a ty zostaniesz, kochany, farmerem, tak? I już ten nasz krąg już powoli się zamyka powoli. Ja w sumie nie wiem, czemu ja na trójce lecę, ja zawsze leciałem na dwójeczce, niech lecą na dwójeczce. Czy my mamy jeszcze jakiś cywili? Nie mamy cywili. Dobra, musimy poczekać, aż te nasze dzieciaki znowu podrosną. Mała wieża obronna zbudowana, tak. Już jakoś to ładnie wygląda, widzicie, to już taki ponczuś zrobiliśmy z naszej osady. Takie trzy małe zwierzę strażnicze na samym początku. Tutaj byśmy musieli sobie pozwiedzać. Bo z tego co pamiętam, to oni nie będą atakować tą stroną, tylko gdzieś po bokach będą wylądowywać. Ale przede wszystkim prawda jest taka, że za pierwszym razem dostaniemy komunikat o tym, że jesteśmy atakowani przez nich, a za drugim razem i za każdym kolejnym już niestety nie, dlatego musimy przede wszystkim w tej misji trzeba być też bardzo czujnym, tak. Przede wszystkim patrzeć na mapę, jak to będzie wyglądać. Ja bym sobie... Tak, ja sobie wezmę wojaków. Ja sobie wezmę wojaków i...
I sobie tam pojadę. Czy tutaj wszystko jest ok? Tragarz może zróbmy. Tragarze nam się zawsze przydadzą, nigdy za dużo. Do piekarni. I do młyna, i do farmy, żeby to też szybko szło. Cyk i cyk, tak. Czyli ten krąg jest już w miarę zaogniony. Teraz tak, dwie panie musiałyby znowu urodzić córeczkę sobie. Raz, dwa. Córę, czemu ona nie może urodzić? Co tu się dzieje, bo ja nie wiem. To ty też urodź sobie córeczkę i synka Astrid. Dobra, my sobie nimi tutaj poeksplorujemy właśnie. Żeby czasem nas Saraceni nie dorwali w najmniej oczekiwanym momencie, ale musimy tutaj troszeczkę bardziej... Co tu się dzieje? Tutaj chyba są lądy, że oni mi się tak blokują. Aha, no tak, bo tu jest wyspa. I oni z tego co pamiętam będą płynąć jakoś naokoło, nie będą płynąć prosto. Tylko musimy tutaj dotrzeć, bo jesteśmy centralnie przy samych granicach Włoch. Tędy też nie przepłyniemy. Ale tędy już chyba... Tu są wilki. Wiecie co ja sobie tutaj zatrzymuję? Tak na wszelki wypadek. Czy na wszelki wypadek? No po prostu zobaczymy, co tu się będzie działo. Wiecie co, to nie jest chyba wyspa, tylko to jest ten kawałek lądu, który jeszcze nie odkryliśmy, dlatego... Dobra, panowie tylko sprawdzili, czy broń jest ostra. Oczywiście jest. Już możemy produkować miód pitny, miodosytnie. I przede wszystkim miody pitne nam się bardzo przydadzą teraz. Na takie podróże dla takiego wojska. Ja chcę tutaj przepłynąć, tylko nie wiem jak. Sobie tutaj tylko poodkrywam. Urodziły. Rozbudujmy sobie to i rozbudujmy sobie to. Tylko gdzie oni teraz byli? Tutaj. Aha, bo myśmy tutaj wylądowali z zupełnie innej strony. Czekajcie, a czy może mi się uda? Czekajcie, ja sobie tutaj zrobię coś takiego. Który ostatni zapis był? Ten. Ja sobie tutaj spróbuję zacumować. Albo nie, tędy. Tutaj bliżej tego statku. Wypuszczę ich i niech oni po prostu tu zniszczą ten statek, jeżeli będą w stanie. I już! I po problemie!
Wiecie co, to nie był żaden problem, naprawdę. Pozbyliśmy się ich statku, teraz oni nam nie będą w stanie nic zrobić. No chyba że w grze jest już zamontowany taki skrypt, że oni i tak mimo tego, że tego statku nie będzie, to oni będą do nas płynąć i po prostu ten statek jakby zrespi. W każdym razie wolałem dmuchać na zimne i się pozbyłem zagrożenia, przynajmniej chwilowego na ten czas. I w sumie to było dobre posunięcie, bo jednak z drogą się pomyliłem, bo chciałem wylądować na drugim końcu tej wyspy, gdzie właśnie Saraceni mieszkają. Ale teraz sobie zróbmy jeszcze raz tragarzy, czy my tutaj mamy wszystko, co nam potrzeba. A w sumie niech będą, niech oni... Pani, ty się ożeń, tak, będzie już... I ty widzę, Olga też. Cywili, potrzebujemy cywili, nie ma już cywili, dobra, niech one się ożenią. I sobie zrobimy tyle cywili, co kot napłakał. Chlebów widzę produkują tu dużo, bo tragarze robią jednak swoją robotę. I o wiele szybciej ten krąg nasz nie przemysłowy, tylko spożywczy przyspieszają. I przydałoby się trochę drewnianych narzędzi tutaj użyć. Ale ona... Dobra, ożeniły się wszystkie. Możemy im kazać robić synów, tak? 2, 24, 26, a ile nas w ogóle jest? 32. A bierzcie sobie te drewniane narzędzia. Dla piekarza to będzie o wiele większe utrudnienie, bo za jednym razem nam zrobi 3 chleby, a nie jeden, dlatego jak widzicie, nasza wioska już jest w miarę rozbudowana porządnie. Już powoli moje mrowisko wygląda dobrze. I to jest tylko naprawdę kwestia czasu, bo to wprawna ręka to się da się rozbudować naprawdę w dość szybkim tempie. Ja się może zajmę jeszcze budowaniem czego innego, miodosytnia przede wszystkim, tak? Tylko ona zajmuje najwięcej miejsca i ja bym ją urządził chyba... Tu by było dobre miejsce. Tak, tutaj sobie ją zbudujmy. I pasiekę przy okazji blisko. Tak, i zarówno piekarni, jak i miodosytni, więc wszystko jest na dobrej drodze. One tu sobie tych swoich synów wychowują. My sobie wysadźmy tych naszych pasażerów, tak? Sigurd, chodź tutaj. Gdzieś ty po las. Niech oni będą gdzieś tutaj, żeby byli na widoku. Bo ja muszę ich mieć na widoku, bo oni mi się przydadzą kiedyś.
No tak, teraz musimy poczekać, aż oni podrosną znowu. Ile ma? 8 lat, no to jeszcze... Skoro 10 lat w tej grze mija w ciągu, nie wiem, jednej minuty, czy tam 2 minut, no to oni wszyscy już pewnie mają po 2000 lat albo i więcej. To się jeszcze okaże. Dobra. Znaczy w sensie wszyscy, no, w sensie Biarni na przykład, nie? Teraz tak. Z piekarza sobie zróbmy miodowara, z młynarza sobie zróbmy piekarza, z farmera sobie zróbmy młynarza i z cywila sobie zróbmy farmera. I krąg zamknięty, nie? Teraz wystarczy tylko sobie tych tragarzy trochę poprzydzielać, żeby to wszystko szło lepiej. Raz i do pasieki jeden by się przydał. Tutaj by się przydało rozbudować ten magazyn. Tragarzy sobie zrobić. A tu już mamy 3 tragarzy. Dobra, czyli możemy sobie tak zrobić. Raz. Dwa. I ja zawsze tak robiłem, że ja zawsze do każdego budynku jednego tragarza przydzielałem, co najmniej. I naprawdę fajnie się w to gra, jeżeli się widzi, że ta twoja taka mała wioseczka już jest bardzo, że się tak wyrażę, zamieszkała dużo, że nie jest opustoszała i że ciągle coś się dzieje, że każdy coś robi, że każdy coś chodzi, każdy coś przenosi, każdy coś tworzy, każdy coś buduje, każdy nie wiadomo co robi. I to jest właśnie bardzo przyjemne w Culturesie, a ci się pośpieszyli, widzę. I zróbcie od razu poziom trzeci. Tutaj rozbudujcie stolarnię oraz chatę kamieniarza i w sumie piec do cegieł też by się dało zbudować i piekarnię też, ale piekarnię sobie na razie zostawię. Cywilów, czy mamy jeszcze? Nie mamy. Dlatego, drogie panie, no wiecie co macie robić. Współczuję waszym tyłkom, naprawdę. Ale muszę przyznać, że macie bardzo dobrą zabawę. Dobra, jak widzicie, idzie to sprawnie, efektywnie i efektownie również. Tak naprawdę, no, to jest tylko kwestia czasu, żeby się wybudować i zacząć budować już wojsko. Tak naprawdę to ja już mogę i koszary budować, ale to sobie zrobimy potem. Kamienny blok, ile to jest? 10, 13, 20 sztuk jest mniej więcej. A zacznij sobie budować ten marmur. Ty, panie, no na razie jeszcze nieskończony. Troszkę za mało tych budowniczych tu mamy. Ale to się niedługo zmieni, jak to tam z jedzeniem chleb i ryba. A rybak to w ogóle pełno tych koszyków. Dobrze, że jedzenie się nie psuje w Culturesie, jak na przykład w Deforeście. Oj, to wtedy bym się był zawiedziony naprawdę i zły. W każdym razie na razie musimy sobie tutaj naprodukować to, co trzeba. Na razie te drewniane narzędzia niech produkuje dalej. A ty cegły, ile mamy tych cegieł? 9. Cegieł się przyda więcej, dlatego ja sobie na razie to zostawię. A ci co, nie mam co robić.
Jak nie może znaleźć wody? Ma pełno wody w studni. No jedna, ale to się cały czas zapełnia. Dobra. Już w sumie się troszkę pomyliłem, co ja w ogóle mam robić. Czy ty możesz zostać miodowarem? Niech będzie już dwóch miodowarów, tak. Ty zostaniesz piekarzem, ty farmerem i tak cały czas. A ty farmerem. Dobra. Jeszcze sobie wybudujmy tu na przykład szkołę. Przede wszystkim, bo ona nam się przyda. I żeby była gdzieś też w miarę blisko. Niech będzie tutaj. I jeszcze budowniczych paru by nam się przydało, ze dwóch albo trzech nawet. Raz. Ty, panie, się zajmij robotą, a nie marudź. I właśnie, ja muszę te spamy wyłączyć, bo... Te powiadomienia wyłączyć, bo spamy mi się robią już. Myśliwy jakiś by mi się przydał. Ja sobie go wezmę tutaj, dam. No cóż, no, wydaje mi się, że to będzie najodpowiedniejszy moment, żeby sobie ten odcinek zakończyć. Popatrzymy, jak on sobie tu poluje i widzę, że troszkę nie umie trafić w białego królika, który jest brązowy. No ale cóż, ja się przedstawiam. Ja byłem Rennegat. To był mój kolejny odcinek z serii pod tytułem Zagrajmy w Cultures 2 Bramy Asgardu. I cóż, jeżeli to wideo wam się podobało, zapraszam was bardzo serdecznie oraz zachęcam do lajkowania, komentowania. A jeżeli całościowa oprawa kanału wam się podoba, content mój wam się podoba, moja praca jeżeli wam się podoba, kliknijcie ikonkę subskrybuj wraz z dzwoneczkiem, który znajduje się tuż obok, żebyście zawsze mieli dostęp do moich kolejnych filmów i żeby zawsze YouTube was o tym po prostu powiadamiał, nie? Jeżeli chcecie dorzucić oczywiście swoją cegiełkę, jeżeli chcecie wspomóc mnie i mój kanał i moją działalność. I cóż, dzięki bardzo za oglądanie. Ja po prostu sobie tutaj zapiszę tylko cyk i jeszcze raz cyk. No i cóż, było mi bardzo miło dla was zagrać, dla was komentować. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, ja byłem Rennegat, trzymajcie się, cześć, na razie.